Agnieszka Mokrzycka, zapraszam na najnowsze informacje z regionu. W dzisiejszym raporcie powiemy między innymi o zatrzymaniu kobiety, która miała pomagać Jackowi Jaworkowi. Śmierci górnika w kopalni Zofiówka. Trwającej akcji nad jeziorem Dzierżno. Częstochowska policja zatrzymała kobietę, która miała pomagać Jackowi Jaworkowi w ukrywaniu się przed organami ścigania. Jak potwierdziła policja, zatrzymana siedemdziesięcioczterolatka była z nim spokrewniona.
Na ten moment niewiele ujawnionych jest szczegółów dotyczących zatrzymania kobiety, która najprawdopodobniej pomagała Jackowi Jaworkowi w ukrywaniu się. dwudziestego piątego lipca prokuratura okręgowa w Częstochowie oficjalnie potwierdziła, że znalezione ciało mężczyzny w Dąbrowie Zielonej należało do poszukiwanego Jacka Jaworka. Pojawiło się wiele pytań, gdzie przez trzy lata ukrywał się podejrzany o potrójne morderstwo dokonane we wsi Borowce. W środę w tej sprawie zatrzymano siedemdziesięcioczteroletnią kobietę.
Wczoraj w wyniku intensywnych czynności prowadzonych przez policjantów z Wydziału Kryminalnego Komendy Miejskiej Policji w Częstochowie, w śledztwie prowadzonym pod nadzorem Prokuratury Okręgowej w Częstochowie została zatrzymana osoba do sprawy ukrywania Jacka J., przestępcy, który poszukiwany był europejskim nakazem aresztowania. Wstępne ustalenia wskazują, że siedemdziesięcioczteroletnia kobieta pomagała w ukrywaniu przestępcy, który w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zabił trzy osoby, brata, bratową oraz siostrzeńca. I od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ukrywał się przed wymiarem sprawiedliwości.
Jeszcze dziś prokuratura zadecyduje, jaki środek zapobiegawczy wobec kobiety zostanie zastosowany. Za obecny przedstawiony zarzut poplecznictwa grozi kobiecie do pięciu lat pozbawienia wolności.
Cały czas w tej sprawie czynności trwają. Cały czas wykonywane są działania przez policjantów pod nadzorem prokuratury w ramach prowadzonego śledztwa w sprawie ukrywania Jacka J.
W kopalni Zofiówka zmarł czterdziestosiedmioletni górnik. Mężczyzna nagle zasłabł i stracił przytomność. Mimo akcji reanimacyjnej nie udało się go uratować. Kopalnia Borynia Zofiówka Bzie, ruch Zofiówka. To tutaj wczorajszego wieczoru zmarł czterdziestosiedmioletni górnik.
Do zdarzenia doszło na poziomie dziewięćset w przecince C dwa około godziny dwudziestej drugiej.
Ze wstępnych ustaleń wynika, że poszkodowany, który wraz z kolegą wykonywał prace transportowe, nagle zasłabł i stracił przytomność. Współpracownik natychmiast podjął akcję reanimacyjną. Na miejsce został skierowany zastęp ratowników wraz z ratownikiem medycznym, który przejął prowadzenie akcji reanimacyjnej. Niestety po wytransportowaniu poszkodowanego na powierzchnię lekarz stwierdził jego zgon. Przyczyny i okoliczności zdarzenia bada komisja O U G w Rybniku oraz służby B H P.
czterdziestosiedmiolatek pracował w Jastrzębskiej Spółce Węglowej od dwa tysiące dziewiątego roku. Był ratownikiem górniczym. Wciąż trwa wyławianie śniętych ryb ze zbiornika Dzierżno Duże w powiecie gliwickim. Od soboty odłowiono ponad dziewięć ton. Rośnie liczba kilogramów odławianych ryb w jeziorze Dzierżno Duże i z czwartej sekcji kanału Gliwickiego.
W tej chwili sytuacja jest w pełni kontrolowana przez służby, w tym również przez pracowników Państwowego Gospodarstwa Wodnego Wody Polskie w Gliwicach i jest sytuacją stabilną. Nie zmienia to jednak faktu, że przebieg zdarzeń na zbiorniku Dzierżno Duże wymagał od nas również dziś od wczesnych godzin porannych interwencji na terenie samego zbiornika. Trwa zbiórka śniętych ryb, stafli zbiornika oraz ich przewóz do utylizacji. Jeżeli chodzi o ilość zebranych śniętych ryb sumarycznie od soboty trzeciego sierpnia, w tej chwili możemy mówić o ponad dziewięciu tonach zebranych śniętych ryb. Dziś do godziny dziesiątej rano jest to bilans mniej więcej pół tony. Jeżeli spojrzymy choćby na kanał Gliwicki, w tych minionych dniach również z czwartej sekcji kanału Gliwickiego były odławiane śnięte ryby, czyli także punktowo i w stosunkowo niewielkiej ilości. Wczoraj odłowiliśmy pięć kilogramów śniętych ryb, dziś nie było ich już w tej sekcji kanału Gliwickiego w ogóle. Jest to zarazem to miejsce, w którym funkcjonuje od kilku dni biostabilizator, czyli to urządzenie złożone ze słomy jęczmiennej, z worków jutowych, które ma za zadanie właśnie filtrowanie wody i ograniczenie rozwoju złotej algi.
Do zakwitu złotej algi w Dzierżnie Dużym doszło z powodów naturalnych. Badania próbek wody nie wykazały, aby powodem była działalność człowieka czy zanieczyszczenie wody związane z przemysłem.
To obiekt, który jest użytkowany w formule no-kill, czyli każda ryba, która zostanie odłowiona z tego zbiornika, musi zostać do niego wpuszczona, dlatego też w tym zbiorniku ryb jest po prostu dużo. Miały one tam dość dobre warunki bytowania i czuły się bezpiecznie.
W dalszym ciągu prowadzone są badania, które mają potwierdzić obecność toksyny w wodzie.
Nie wyobrażam sobie, że moglibyśmy w tej chwili powiedzieć, że mamy tą sytuację całkowicie zabezpieczoną, ponieważ winowajcą tych zdarzeń wskazuje się glon złotej algi, który jest organizmem naturalnym, organizmem żywym, który też, jak dowodzą badania ekspertów, przedstawia bardzo taki dynamiczny, intensywny cykl swojego życia. W związku z czym te wahania, które wychodzą również w badaniach pobranej wody prowadzonych przez laboratoria badawcze, no w jasny sposób wynika, że tej algi jednego dnia jest więcej, innego dnia mniej. Te różnice są naprawdę znaczące i może oczywiście na skutek jej obecności dojść również do kolejnych zdarzeń związanych z ichtiotoksyną i tym samym szkodliwej działalności dla życia ryb czy innych organizmów wodnych.
Miasto Rybnik w dalszym ciągu rozwija infrastrukturę rowerową. Cykliści w niedługim czasie zyskają kolejny pas ruchu. Nadchodzące zmiany dotyczą czterokilometrowego odcinka ulicy Żorskiej od ronda Boguszowickiego do granicy z Żorami. Prace mają zakończyć się w tym roku.
Po dwunastu latach od gruntownej przebudowy ulicy Żorskiej miasto Rybnik zdecydowało o rezygnacji z trzech pasów dla samochodów na rzecz jednośladów.
W najbliższym czasie będzie przebudowywana, a w zasadzie będzie prowadzona zmiana organizacji ruchu na ulicy Żorskiej. Mówimy tutaj o, o odcinku od ronda Boguszowickiego do granicy miasta, czyli ponad czterokilometrowy odcinek. Zmiana organizacji ruchu będzie polegała na wprowadzeniu pasów rowerowych jednokierunkowych po dwóch stronach ulicy Żorskiej, a technicznie będzie wyglądało to tak, że będzie usunięte oznakowanie poziome stare, nałożone nowe już z pasami rowerowymi i będzie wymiana oznakowania pionowego. Firma, która wygrała przetarg, konsorcjum firm z Bytomia, będzie realizowała to zadanie za dziewięćset dziewięć tysięcy złotych i ma na to dziewięćdziesiąt dni, więc do końca października powinniśmy się cieszyć nową infrastrukturą rowerową. Miasto Rybnik i miasto Żory podpisały porozumienie, które ma doprowadzić do uzyskania dofinansowania tej infrastruktury rowerowej, ponieważ infrastruktura na ulicy Żorskiej, ona wpisuje się w korytarzowy przebieg wojewódzkich tras rowerowych. No i na to są środki zewnętrzne, środki europejskie i mam nadzieję, że na to i na inne właśnie projekty rybnickie rowerowe uda się uzyskać dofinansowanie.
Miasto wciąż inwestuje w rowerową infrastrukturę, o którą pytają mieszkańcy.
Przy budowaniu planu zrównoważonej mobilności miejskiej kilka lat temu mnóstwo było uwag co do tego, że droga, ulica Żorska jest przeskalowana, zbyt szeroka, tam samochody pędzą, dodatkowy pas do wyprzedzania, który jest krótki, stwarza dodatkowe niebezpieczeństwo na tej drodze. A ponadto w chwili obecnej cały ciężar ruchu jest obecnie skierowany na nową drogę, nową obwodnicę, drogę dziewięćset trzydzieści pięć, tak zwaną drogę regionalną przy Racibórz.
Jakie opinie przeważają wśród rowerzystów?
Bardzo często korzystam ze ścieżek rowerowych w Rybniku. Pomimo że stąd nie pochodzę, bardzo często tu przyjeżdżam.
Dla mnie, no jak tu jestem pierwszy raz, no to dla mnie to jest fajnie się jechało na rowerze.
Na elektrownię, bardzo na ten Zalew Rybnicki sobie jeżdżę tamtymi ścieżkami.
Jadę ścieżką rowerową aż z Rydułtów i bardzo to jest przyjemne, powiem. Rybnik tak samo. Za chwilę się wybieram w stronę Carrefouru, tak samo ścieżka rowerowa prowadzi aż tam. Bardzo przyjemne. Co więcej powiedzieć? Polecam wszystkim.
Zobaczmy, co dziś ciekawego działo się w kraju i na świecie.
Siatkarze reprezentacji Polski po czterdziestu ośmiu latach znów zagrają o złoto igrzysk. Mecz finałowy odbędzie się w sobotę dziesiątego sierpnia o godzinie trzynastej. Biało-czerwoni zagrają z Francją. Władze oświaty w Helsinkach wprowadzają zakaz używania telefonów komórkowych przez uczniów. Jak podkreślają, szkoła ma być wolna od TikToków i innych kanałów mediów społecznościowych pochłaniających uwagę dzieci i młodzieży. Nowe zasady będą obowiązywać wraz z początkiem nowego roku szkolnego.
W Japonii doszło do silnego trzęsienia ziemi. Jego magnituda wyniosła siedem przecinek jeden w skali Richtera. W kilku regionach wydano ostrzeżenia przed tsunami. W wieku sześćdziesięciu sześciu lat zmarła Małgorzata Ostrowska. Przez lata była członkinią Sojuszu Lewicy Demokratycznej, a przez czternaście lat zasiadała w Sejmie, reprezentując okręg w województwie pomorskim. Była też wiceszefową dwóch resortów: gospodarki i Skarbu Państwa. Na Dolnym Śląsku doszło do tragicznego w skutkach wypadku. W Podzamku pod Kłodzkiem na drodze krajowej D K czterdzieści sześć na busa służby drogowej spadło drzewo. Jedna osoba zmarła na miejscu wypadku, a cztery kolejne zostały ranne.
Na dziś to już wszystkie informacje. Za chwilę na naszej antenie program Gość Dnia, w którym porozmawiamy z byłym ministrem gospodarki Jerzym Markowskim. Ja dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.